Siemano widzowie FC 26, dzisiaj porozmawiamy sobie o moim składzie, o tym, jak mniej więcej tutaj sobie lata mi to wszystko na boisku. Porozmawiam sobie o moich, jakby tak powiedzieć, ustawieniach, o mojej taktyce, no i opowiem wam, jak mi się ogólnie gra. Jedno powiem wam na starcie, rzecz, która najbardziej mnie zawsze w FC nurtowała, to, że ja potrafiłem dobrze bronić. W tej FC 26 moje bronienie jest tragiczne i naprawdę ciężko mi się dobrze poskładać do bronienia. No ale to przypuszczam, że przyjdzie z czasem, muszę się po prostu przyzwyczaić do tych ustawień wszystkich, o których wam zaraz wspomnę. Najpierw przelećmy sobie skład, tak jak widzicie, tutaj mamy Marmousha. Dla mnie bardzo fajny napastnik, dużo mi tutaj wnosi, potrafi praktycznie przy dobrym, precyzyjnym strzale każdą praktycznie piłkę strzelić. Mamy Salmę, która do mnie niedawno dołączyła do składu, ją tutaj kupiliśmy. Stwierdziłem, że trzeba coś zmienić w napadzie. Ta lewa pomoc, no ja jeszcze Rashforda nie wykorzystuję tak, jak powinien wykorzystywać. Mi się wydaje, że tutaj z biegiem czasu coś zmienimy za Rashforda. Chociaż no daje mi dopełnienie całego składu. Mbeumo, bardzo dobra karta, bardzo przyjemnie się gra. Tonali również, Caicedo. Kurczę, gdybym miał trochę więcej tempa, to byłbym takim, wiecie, defensywnym pomocnikiem do zajechania. Przypuszczam, że powiecie mi, o, ma dwóch defensywnych pomocników, wypadałoby, żeby coś tam zmienił, tak? No ja powiem wam tak, gram tak, ponieważ mam różne taktyki i na razie mi się gra dobrze. Wiem, że brakuje mi takiego typowego box to box, tak jak miałem Karaszai? Kurczę, piłka KSPS, że zawsze jej imienia czy nazwiska ciężko mi jest, jakby tak powiedzieć, jej dobrze wymówić, więc jak coś, to mnie poprawcie w komentarzach. Balde z Araujo, żeby to miało ręce i nogi, dlatego tutaj gdzieś tego Rashforda w przyszłości będziemy starać się gdzieś podmienić na coś lepszego. Mamy oczywiście tutaj Marmadusza, tak? Czekajcie, że dobrze tak powiedziałem. Mamardashvili, okej, rezerwowego bramkarza Liverpoolu. U mnie jest akurat pierwszy. Dobrze sobie gościu radzi, więc tylko chwalić. Araujo z Lacroix bardzo sobie dobrze radzą, więc obrona też dobrze. Frimpong, którego już znacie poprzedniego składu, sobie dalej tutaj pyka. Reszta rezerwy Ayoze zrobiliśmy na Hemifull i go często wpuszczam. Gość robi fajną robotę na przodzie. Jest takim moim dopełnieniem napadu, jak potrzebuję coś tam zmienić albo pójść na trzech napastników przy taktyce, lub też na przykład już jeden mi bardziej pada, no to nie waham się i Ayoze puszczam. Griezmann fajnie mi zaczął w ogóle mecze i bardzo dobrze mi się nim grało na pierwszych meczach, tylko mi go no, FC dało, czy dropnął mi z paczki. I Teraz dalej go gdzieś tam wykorzystuję, ale już zaczynam pomalutku czuć, że ten piłkarz już nie jest taki jak kiedyś, nie? Ten Griezmann 8-7, 8-8 z poprzednich FIFA to był Griezmann, którym się naprawdę fajnie grało. Konate był u mnie w pierwszym składzie, lecz niestety wsadziłem go na bencha. Ciężko mi jest czasem nim grać, czasem fajnie potrafi się wepchać i ten, ale jego takie obracanie się, no ja go stosuję w tym momencie na rezerwie i go po prostu wpuszczam. Dołe, bardzo fajny piłkarz, dobrze potrafi się zastawić i też bardzo fajnie puszcza piłki do przodu, tak żeby móc na wybieg sobie do nich dojść, chociaż często potrafi przegrywać walki jakby takie na styku. Ja go nie mam w pierwszym składzie, ponieważ wygodniej mi się gra Mbeumo. Lubię takich piłkarzy właśnie jak Mbeumo, Salah. Lepiej mi się zawsze na tym skrzydle nimi grało. Na lewej tam gdzieś Rashford zawsze miał jakiegoś Viniego lub też podobnego piłkarza i super mi się latało. Chiesa, bardzo dobry zmiennik, super piłkarz i naprawdę gość, który wchodzi, robi mi robotę. Mega opcja. Pepe, najlepszy chyba w tym momencie opcja, jeżeli chcecie w evencie zrobić dobrego piłkarza i mieć jakiegoś zmiennika lub też nawet w pierwszym składzie Pepe robi naprawdę dobrą robotę. Ja nawet w pewnym momencie myślałem, że go wrzucę gdzieś tam na lewą obronę, czy na lewą pomoc, lecz niestety no nie będzie zgrania i też będzie kijowo to wyglądać tutaj, więc Pepe na razie jest na rezerwie, ale często go wpuszczam. Guendouzi rzuciłem go tylko asekuracyjnie, jakby tutaj chłopaki już nie dawali rady, żeby miał kogoś jakiegoś defensywnego do zmiany. Oliver Kahn, pierwsze parę meczy fajne, później była zjazd. Ogólnie Kahn w tej Fifie moim zdaniem ta wersja no dla mnie wygląda średnio. Anoyami i Malcolm to są już takie dodatki, które sobie tutaj zostawiłem do testów. Przejdźmy do taktyki. Taktykę oczywiście macie tutaj 4-4-2, kodzik macie dostępny u góry, więc możecie sobie go spisać i też dołączyć. Przy 4-4-1, 4-4-1-1 też macie kodzik już przygotowany. I jeszcze chyba miałem 4-2-3-1, kodzik też jest przygotowany. Te taktyki mam od niektórych polskich youtuberów, czy tych twitchowców, którzy normalnie grają na wyższym dużo poziomie i zacząłem ich testować, ponieważ grałem na paru zagranicznych, taktykach od paru zagranicznych tych youtuberów, lecz ciężko było się mi dopasować. Jedynie 4-4-2 mi wychodziło najlepiej. 4-4-2 w tym momencie jest moim zdaniem najbardziej takie konkretne. Jak zobaczycie sobie, tu mam na napastnikach mam troszeczkę pozmieniałem fałszywe dziewiątka, 3 lub też wysunięty tam napastnik. To na listy typowo box to box Rashford i Mbeumo oczywiście schodzą napastnikami do środka. No i Frimpong i Balde to jest typowy boczni obrońcy, którzy mają fullback, czyli po prostu no, mają się skupić na obronie. Tonali ten box to box daje sobie radę moim zdaniem i nawet nie strzelił nie jedną, a dwie bramki nawet w ostatnim meczu. No bardzo, bardzo fajna ta taktyka jest i ja sobie ją chwalę. Też testuję 4-4-1-1, który chyba tam gdzieś widziałem u Liska, znowu on miał jakiegoś gracza Pieczara i naprawdę Fajnie, kiedy potrzebuję jakoś zrobić jakąś kontrę na inną formację. Tych formacji jest bardzo dużo. Teraz była popularna chyba 4-2-3-1, jakoś tak. I straszny push to był. I jak miałeś dobrych zawodników, to ciężko było to po prostu, wiecie, utrzymać. I to tak samo mam pozmieniany, że Marmoush jest takim bardziej SPO, czyli to co w sumie jego też jest po części pozycja. No i Rashford z Mbeumo też chodzący do środka, no i Frimpong z Balde też są bocznymi obrońcami, czyli fullbackiem. No i dwóch defensywnych, klasycznie obrona pomocników. I co tu mamy jeszcze? 4-2-3-1. 4-2-3-1 zrobiłem tylko dlatego, że mam sentyment do tej ustawienia, grałem wiele FIFA na tym i zawsze mi oddawała. W tym na razie momencie jest tak różnie z nią, jest średnio. Zresztą tak widzicie też style budowania akcji trochę wysokie na 4-2-3-1. W poprzednim mieliśmy podobnie, tylko przy 4-1-1 mieliśmy obronę średnią. No ale tak widzicie, tutaj też mam bardziej dwóch defensywnych pomocników, jeden rozgrywający, jeden napastnik, no i dwóch schodzących, no i też dwóch bocznych. Marmoush jest wybiegającym akurat w tej taktyce, bo gość tutaj naprawdę potrafi uratować nieraz tyłek. Zagramy sobie jeden mecz Division Rival, zobaczymy, czy coś mi się to uda, czy będzie klapa i będzie hi haha, że Optimus przegrywa. <laughs> Może w końcu się uda tę szóstą ligę wbić. Chyba w piątek, 20, tak, za 2 dni chyba się pojawiają nowi, tak, 26, 27 pojawiają się nowi gracze FC 26, których nie mieliśmy ostatnio, no bo wiadomo, że przez 7 dni grali tylko gracze Ultimate, chyba 26 chyba jest premiera, więc wyszukiwanie trwa trochę dłużej, bo dałem cross-realm, nie chciałem trafiać na PC-towców, ponieważ już miałem takie sytuacje, że jakieś fake DC lub też inne chore rzeczy się trafiały. A jak będzie dalej takie dłuższe wyszukiwanie, to po prostu to zmienię w ustawieniach. Chociaż w sumie wiecie co, jeszcze miałem wam pokazać przecież o ustawienia mojej, jakby tak powiedzieć, całej gry. Tak, w sumie miałem to pokazać, więc ustawienia to myślę, teraz to jest jako e-sportowe. Wiem, że w niektórych innych to inaczej się nazywa. Automatyczne strzały mam wyłączone, zaznaczyć sobie precyzję. Jeżeli to opanujecie, będziecie bardzo dobrze strzelać na bramkę, więc to mogę polecić. Wspomaganie podań prostopadłe częściowe, prostopadłe górą częściowe, asysta wspomaganie podań po ziemi. Tu wszystkie mamy asysta dośrodkowania, podania górą, blokada adresata, podania mamy jako późno. Czułość pozycyjna, podań mamy normalną. Tutaj wiadomo, niektórzy potrafią sobie, jakby tak powiedzieć, patrzeć na animację. Ja wolę zostawić na późno. Defensywna, kiedy tak widzicie, mamy wspomaganie wybić kierunkowe, obrona zaawansowana, faule taktyczne włączone.
Możliwość popełnienia fauli taktycznych na żądanie, wpływ na to tylko na faule taktyczne aktywowane przez wykonanie określonych działania. Wspomaganie blokowanych podań mamy włączone, wysokie bezpańskie piłki przy przełączaniu, przy przełączaniu wspomagającym też mamy zaznaczony brak wspomagania. Zmiany prawym drążkiem klasycznie, zależnie zmiany prawym drążkiem zależnie od piłkarza, tu jest oczywiście ustawione na piątkę, czyli to będzie chyba klasycznie, jak dobrze pamiętam. Przełączenie między piłkarzem klasyczne, kalibracja czasu reakcji jest wyłączona, czułość kalibracją, no to wyłączona, ale jest na czwórce i włączona blokada adresata. Zresztą możesz zablokować wybranego zawodnika naciskając LT, aby zmienić na innego zawodnika rusz R, czyli L trójka, tak? L trójka? Gdzie tu jest L trójka? L3, L4. Powiem wam, że nawet nie wiem, gdzie to jest. Będę musiał pogrzebać. Dribbling mamy wyłączony, sztuczki techniczne uproszczone, wspomagania gry bramek częściowe, szybkość ruchu domyślna, analogowy sprint wyłączony, trigger wyłączony i wibracje wyłączone. Jeżeli chodzi o kamerę, ja gram na telewizyjnej 3, chociaż też testowałem tą kamerę, poczekajcie. Testowałem też chyba tą tak na współpracy. I ona też bardzo fajnie mi działa. Na trójce mi się po prostu ta gra trochę chyba, jak tak zauważyłem, wygodnie. No i oczywiście tutaj mamy ustawienie kamery własne, wysokość najwyższa i powiększenie zminimalizowane, zoom kamery też. Więc tak to mniej więcej u mnie wygląda. Tryb grafiki mamy tu profil rozdzielczość, tak, profil rozdzielczość, nie profil ulepszoną. To też zmieniłem. No i też jak wiecie, w matchmakingu miałem włączony ten cross realm. Widzicie, teraz wyłączymy go. Często miałem tak, że trafiałem czasem na takich pecetowców, że aż wgniatali system po prostu kombinacjami. Widziałem już DDoSy i inne rzeczy, zresztą ja grałem FC 24, FC 25, tak było, więc spróbuję wyszukać teraz może, czy będzie to szybciej? Czy może ogólnie serwery A mają jakieś problemy? Bo tak też może być, że tu jest jakiś problem A. O, coś długo szuka, czyli może jednak mają problemy na serwerach Electronic Arts. Bo w tym momencie mamy wszystko zaznaczone. Nagrodę mogliśmy odebrać, ale coś serwery długo wyszukują przeciwnika. Nie chcę mi się wierzyć, że nikt nie gra w tym momencie.
Crossrealm wyłączony. Może wszyscy awansowali do wyższych lig, jak zostałem sam w siódemce. Oczywiście żarcik, ale no. Ostatnio to szybciutko, pyk, pyk, pyk i grały się, nie? A teraz? No wygląda to średnio, nie? Chciałbym wam pokazać gameplay, ale to może chyba zostawimy na jakiegoś live'a wieczorkiem. Zrobimy jakieś 2-3 godzinki live'a i po prostu to ogarniemy. Bo na razie widzę, że jest ciężki temat. Może Electronic Arts ma jakieś problemy. Zobaczmy sobie, czy Electronic Arts ma jakieś tam problemy. Serwery. Nie, wszystkie są online. Ale mamy, tak. Jest bardzo dużo doniesień między 12 a 13:45, że jest bardzo, że są problemy na serwerach. Czyli dobrało nam, ale może być, zobaczymy jaki ping. 8, no to chociaż tyle, że ktoś blisko. Ale są jakieś problemy, bo widzę, że na stronie pokazuje, że były problemy. Ale udało nam się połączyć, zagramy meczyk do tego filmiku. Zobaczcie mniej więcej, jak ja tą taktyką gram, chyba że nas tu wystrzeli zaraz w kosmos. Tu mamy Somera, ojeju. Od razu trafiamy już na ikonę Hero. McAllister, Saka, Diaz, Palmer. Powiem wam, będzie ciekawie. Nie liczę na nie wiadomo co, bo już grałem na takich graczy. Chociaż nieraz mam tak, że trafiam na graczy, którzy naprawdę mają mega konta, a grają bardzo słabo, nie? Znaczy mają mega konta, chodzi mi, że mają mega piłkarzy, no i źle się obróciłem. I już idzie od razu ciśnienie. No i brama. Tak jest. Najlepsze jest to, że on podał, ja klikałem D, żeby przepchał go Frimpong, lecz nic nie zrobił, nie? Za krótka. No i widzicie, i znowu to samo. Ale teraz Lakra udało się odebrać. To jest jakaś chyba znowu ta z tych szybkich. Aj, myślałem, że go minę. Nie minąłem. No, trafiliśmy na mocnego gościa. Tak jest, bramka 1-1. Dobrze.
A za dużo spamerki D było. Strasznie, zobaczmy sobie tylko jedną rzecz, jaką on ma tutaj taktykę. O, jeszcze inaczej. 4, 1, 3, 2? 4, 1, 3, 2? Albo to jest to, co teraz też grają? Kurde, bardzo ofensywna taktyka, nie? Bardzo, bardzo taka do przodu, nie? Czyli troszeczkę ma słabszą... O, i teraz znowu to samo. Chciał zagrać to, co chyba grają na ten trik, że podchodzą do bramki, a nie, to akurat on powinien zrobić troszeczkę inaczej to. To chyba na to tutaj to tak nie sprawdza. Wiem, że mi putela wychodzisz, ale nie chcę... Co on zrobił? Miał podać, a piłka się zatrzymała między nimi. Co? Okej. Okej, mogłem faulować, bo klikałem też, żeby przyciąć tą, ale nie wiedziałem, że piłka pójdzie tak w kosmos. Balde. Dajemy Rashford. Marcus Rashford, niespełniony talent Manchester United. Wow! Przekrzywiłem precyzyjny. To fajnie, że mam precyzyjne, ale przesadziłem, nie? To jest właśnie czasem, jak źle przekręcicie gałkę, to wam pójdzie w kosmos strzał. Czemu Drag Dragon nie poszedł? Kurde. Brak, jakby tak powiedzieć, mojego to, że... Aj! Będzie faul. Sobie mogłem tym i X-em tam było, że możemy... No i brama. Nie, obronił, dobrze.
No i to właśnie... Nie, to jeszcze musi podejść bliżej, żeby to zagrać. Widzę, że próbuję grać to, co nieraz gracze podchodzą do rogu i próbują tym nam zrobić dośrodkowanie, a zarazem jak robią taką rzecz, to przeważnie w 90% wpada bramka. No może trafi na jakiegoś kijowego typa, który nie umie główki. Ajajajajaj. O! Ej, no. Kurde, nigdy powiem wam, nie miałem tylu fauli w jednym meczu, nie? Naprawdę nie miałem, nie wiem, co nie poprawili tam. Rashi, Rashi, Rashi. Rashi, Rashi. Rashi. Przesadził Rashi. Okej, czyli oni nie mają obrony, a my mamy za to napad, czyli bardziej goście skupią na napadzie, nie? No i Rashford ci nie zabrał. Okej. Brama. Dobrze. Czy trzeba w miarę grać tak, żeby na pewniaka strzelać, nie kombinować, bo... Dobrze. Trzeba wyczekiwać. Kurde, myślałem, że piłka pójdzie do Mbeumo, nie? Ale nie poszło. No i tu klikasz dwa razy, myślisz, że przepchasz babkę, ale nie przepychasz. I to jest właśnie problem w tej Fifie, że nie do końca da się dobrze zastosować. Nawet jeżeli chcesz dobrze obronić, to jest ciężko, bo jeżeli używasz tak, jak masz tych wytycznych, żeby przepchać danego piłkarza, to musisz się albo po prostu wtrafić, albo po prostu liczyć na to, że gość źle poda, nie? Bo czasem te podania są takie, że nie zrobisz nic, nie masz nic do zaoferowania w tym momencie. Nie wiem, poprawić ustawienie. Teraz widzicie, że on będzie mnie cisnął, bo on ma teraz przygotowaną tak taktykę, żeby robić duży pressing na przodzie, ale w tyle środek pola ma tragiczny, nie? Poszedł ten, ale nic spalonego nie powinno być, bo tam byli piłkarze.
I Tonali. No, kurde. Ja wiem, ja rozumiem, że się można obrócić, strzelić, no bo tak jest, tak piłka działa. Ale no obrońca, mi się wydaje, że tu obrona, jakby tak powiedzieć, jest, nie wiem, w tej Fifie czuję, że jest inna niż w poprzednich Fifach. Nie mówię o 25, bo nie grałem w 25, ale czuję, jakby było takie, wiecie, jakiś nerfik, nie? W tej Fifie, nie? Nie, czy nerfik, ta obrona, że gorzej się broni. Niby są te niby podwójne kliknięcie kółkiem, dopasowanie się, też odpuszczenie speeda, bardziej bazowanie na tym, że gdzieś tam biegamy blisko siebie i trzeba w idealnym momencie zareagować, nie? Czyli w idealnym momencie wziąć i przejąć po prostu piłkę, nie? No okej. Może tak nie chciałem, ale za dużo DC przyspamowałem. Okej. Balde, Kajse, dodaj piłkę Rashfordowi, zarąbiście. Ajajajajajaj, Marmoush. Fajna zmyłkę zrobiła ta, ale no. Okej. Jest MBMO, MBMO. Tonali. Aj, nie. Marmoush minął się z piłką. A i teraz to jest takie wycofanie kijowe, moje zagranie kijowe. Dobrze. Dobra. Bramka, albo już widziałem karny, nie? Już widziałem, że tam idzie karny, gruby, nie? Dobra, Caicedo. Aj, za zaraz jakieś zmiany pewnie porobić.
Dobrze, jest dobrze. Mbeumo, Mbeumo, Mbeumo. Marcus Rashford. Aj, za wolno, Rashi. Wcześniej kliknąłem, ale chyba nie doszło. Dobrze. Wiem, że jeszcze w ogóle grają na te taktyki spalonego, nie? Że mają tam na jednym kliknięciu lecą spalone, nie? Dobra. Teraz przytrzymać piłkę, poczekać. Nie taką chciałem piłę, ale dobrze. Jest lobik, jest hat-trick, pani. Mbeumo, Pepe wchodzi za Mbeumo, tak jak wam mówiłem, że go tak nieraz wykorzystuję. Caicedo. Rashford. Idzie piłka. A, zapomniałem, że precyzyjny z fałszem. Aha, kolega poddał mecz. No, tak wyglądało. Brydzio szef przegrał. No, Polak jakiś. Przykro mi z tego powodu. Idziemy po szóstą <laughs> ligę, jak to brzmi. No nic, no nie mam jakiegoś wysokiego poziomu, więc musicie mi wybaczyć. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, hej!